Geekstok odwiedza dzisiaj niesamowicie fantastyczne wydarzenie East Design Days. To już druga edycja takich niezwykłych spotkań, w których ludzie nauki, biznesu, projektanci, goście z całej Europy pojawiają się, aby rozmawiać o projektowaniu produktów, o marce, która może powstać w naszym regionie. To naprawdę wielkie nazwiska się tutaj pojawiają. My tak pokrążymy, poodwiedzamy i zapytamy parę osób, co myślą na temat tego wydarzenia. Bądźcie z nami. Spotykamy Elwirę Chorosz, projektantkę, która tak zajmuje się projektowaniem mody, ale tutaj występuje w roli organizatora i e, aranżera całej wystawy, która towarzyszy East Design Days. No właśnie, projektowanie mody, projektowanie produktów to w zasadzie wszystko jest e, jeden świat koncepcji, wrażliwości i takich artystyczno-technicznych umiejętności.
Zgadza się, wszystko jest zaprojektowane. Tak naprawdę jak wstajemy z łóżka, wchodzimy w kapcie, które są zaprojektowane, śpimy na łóżku, które jest zaprojektowane, myjemy zęby szczoteczką, która też została zaprojektowana, więc tak naprawdę otaczamy się pięknymi rzeczami, ale to jest tak naprawdę nasz wybór, tak? Więc projektujemy swoją rzeczywistość, przedmioty, które są dookoła, projektujemy właśnie, wspomniałam o tej rzeczywistości i tym, czy, tym, czym się otaczamy, ale też już się kim otaczamy dookoła.
O, ale piękna myśl, taka filozoficzna. To jest druga edycja tego wydarzenia, ale ona się fantastycznie rozrasta. Już ta sama wystawa jest dużo większa. Ludzie mówią, że za trzy cztery lata to będziemy takim centrum designu w Polsce.
O to nam przede wszystkim chodzi. Rozrastamy się. W tym roku przede wszystkim nie jesteśmy już w jednej lokalizacji. Przede wszystkim główna wystawa jest na Wydziale Architektury, ale też gościnnie e, mamy swoje wystawy w Operze, także w Centrum Handlowym Alfa.
I one potrwają, tam będzie można jeszcze sukcesywnie zaglądać.
Tak, wystawy będą jeszcze przez dłuższy czas, więc serdecznie zapraszamy gości, żeby odwiedzili jeszcze Operę i zwiedzili przede wszystkim to, co tam się dzieje, bo tam mamy przepiękną wystawę e, pana Leglera, tak, znakomitego architekta, więc można podziwiać jego niesamowite prace i projekty. I przy okazji też zapraszam na swoją skromną wystawę, którą też możemy obejrzeć w Operze.
To już os- ostatnia myśl. Dobrze by było wypracować taką swoją mocną podlaską markę w designie. Jest na to szansa, żebyśmy stworzyli coś własnego, takiego rozpoznawalnego w kraju, a może i nawet dalej.
Zdecydowanie tak. Przede wszystkim e, nie oszukujmy się, mamy znakomite firmy tutaj, które produkują niesamowite rzeczy, które są wysyłane nie tylko w Polskę, ale też na całym świecie możemy je zobaczyć.
Bardzo dziękuję. Rozumiem, że organizator jest mocno zajęty. Bardzo dziękujemy, że znalazłaś dla nas chociaż odrobinę czasu.
Dziękuję bardzo.
Jest z nami profesor Aleksander Asanowicz, dziekan Wydziału Architektury.
Miło mi.
Bardzo pewnie szczęśliwy, że po raz drugi udaje się to szaleństwo na Wydziale Architektury zorganizować.
O, szczęśliwy, szczęśliwy, zmęczony i pełen chęci na ciąg dalszy, bo to jest druga edycja, a chcemy mieć trzecią, czwartą, dziesiątą. Dlaczego? Dlatego, że wygląda na to, że Białystok, nie tylko uczelnia, mówię, że Białystok jest na dobrej drodze, żeby stać się takim ogólnopolskim centrum designu. Okazuje się, to przypuszczałem, ale nie miałem pewności, teraz już mam, że mamy doskonałych projektantów tutaj na miejscu, w naszym regionie, poczynając Białystok, Suwałki, Bielsk Podlaski, yy, że jesteśmy na poziomie europejskim, tak naprawdę z projektowaniem. I teraz, gdzie możemy to pokazać? Jedynym rozsądnym miejscem jest Wydział Architektury Politechniki Białostockiej. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, wszystko jest zaprojektowane zawsze. Architekt jest od projektowania, więc to, jest, to wszystko się zgadza, jest to zupełnie logiczne.
Wszystko się zgadza.
Jesteśmy dobrzy, jest to u nas i będzie u nas.
To, to fantastyczna opinia. My z tymi głosami się spotykamy, że to naprawdę rośnie w siłę i daje znać w całej Polsce o tym miejscu. I jest w tym taka też niesamowita wartość, tak jak powiedział, takiego spotkania z jednej strony projektantów świetnych, z drugiej strony biznesu, bo jedna strona i druga strona siebie potrzebują.
A, ależ oczywiście nie udałoby się to wszystko, gdyby nie wspólny biznes, bo my odnosimy z tego korzyść. Mówię my jako Wydział Architektury, a szczególnie nasi studenci, bo oni mogą po raz pierwszy spotkać się z takim prawdziwym biznesem, dotknąć rzeczy pięknych, które zwykle oglądają gdzieś w katalogach, a to jest zupełnie coś innego, jak usiąść w pięknym fotelu, a obejrzeć fotel na zdjęciu. Więc i pokazujemy też pracę studentów. Jest taka konfrontacja, co może student? Student rozumie, że jeszcze może niewiele i dzięki temu poziom kształcenia wzrasta, bo student jest zainteresowany podnoszeniem swojego poziomu, bo on też chce jeździć takim samochodem, który stoi tutaj w hali, no nie podam marki, no bo to, tak, albo tak łodzią, która tutaj stoi, bo tak jak powiedziałem na wstępie, yy, otwierając konferencję, bo jeżeli nie zrozumie, że ma być dobry, to będzie jeździł hulajnogą.
Albo pływać łodzią, która też tu stoi. Świetna puenta na tą rozmowę. Bardzo dziękujemy i cieszymy się, że takie wydarzenia mają miejsce.
Dziękuję bardzo, liczę na pomoc i zapraszam na ciąg dalszy.
Dziękujemy, bo obiecujemy, że będziemy.
Wyszliśmy na zewnątrz, żeby porozmawiać z panem Jackiem Daszkiewiczem, twórcą, projektantem tej niezwykłej łodzi jachtowej, która za nami. Absolutnie luksusowe marzenie wielu ludzi. Panie Jacku, a pan od dziecka projektuje łodzie.
No, od dziecka to może za, zabawiałem się bardziej tym. No ale tak jakoś się złożyło, że od dziecka pragnąłem tej wody, bliskości z wodą, z tym, co pływa na wodzie i tak jakoś te moje losy się potoczyły, że się tym zajmuję zawodowo, projektowaniem takich, takich rzeczy między innymi.
No to jest wielkie, to jest wielkie szczęście, żeby to... Pan trafił do Stoczni Baltiacht. Mówimy to, to są nasi ludzie. Augustów. Produkują łodzie, które pływają po wodach i oceanach całego świata. Fajnie, że można tu w tym regionie zbudować taką markę.
No, na pewno super sprawa. Stocznia działa naprawdę, jedna z najstarszych stoczni jachtowych w Polsce, jeszcze z, ge, z genezą sięgającej roku przed osiemdziesiątym, przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem.
Tak.
Także to jest na pewno potężny kapitał i dobrze, że to nie, nie zostało zmarnotrawione, tylko działa prężnie i się roz, rozwija.
Panie Jacku, jak się projektuje łódź jachtową? Od czego się zaczyna?
Zaczyna się od tego, że musi być zapotrzebowanie na tę łódź. To jest pierwsza rzecz. Stocznia musi chcieć wdrożyć nowy model.
To są brutalne prawa rynku, a potem jest koncepcja?
No potem trzeba usiąść i wy, wymyślać. To czasem trwa trochę, trochę szybciej, czasem trochę dłużej. No ale mniej więcej tak w przedziale kilku miesięcy do roku można taki projekt zrealizować.
Czy pan odpowiada za wszystko, za, za całą konstrukcję, za linię tej łodzi, za wnętrze, za, za ka- każdy szczegół, czy wy się dzielicie potem już na specjalizację?
W zasadzie od, od, od projektantów y, zależy cały kształt łodzi, ale oczywiście stocznie jachtowe mają też swoje działy instalacyjne między innymi, to jest taki bardzo ważny dział i wiele takich już y, szczegółów jakby rozwiązań technicznych jest jakby już razem wypracowywana, albo stocznia nawet pewne rzeczy bierze na siebie. Ale generalnie całość projektu wychodzi od projektanta. To, co widzimy, czego do, do, dotykamy.
Czy wiadomo, że to jest spod pana ręki wyszło? Czy tutaj oczywiście rozumiemy, że tak jak wszędzie są trendy i mody, tak jak się zmieniają modele i kształty samochodów, tak samo się zmieniają kształty łodzi. W którą stronę idziemy teraz? Jakiejś nowoczesności, technologii czy old schoolu bardziej?
Technologia wytwarzania w zasadzie jest, od wielu lat się nie zmienia. To, co zostało wypraktykowane powiedzmy w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ubiegłego wieku, to w zasadzie trwa do dzisiaj. Jest to cały czas ulepszane, materiały są doskonalone.
Yy, ale forma się zmienia, nie? To jest tak jak w, sa- w samochodach. Były lata, kiedy były obłe kształty, potem przyszły bardziej kanciaste.
Dokładnie.
Bardzo podobnie branża jachtowa ewoluuje też. I znaczenie designu jakby wzrasta. Kiedyś były przedmioty użytkowe, tylko i stricte, miały służyć do konkretnych rzeczy i ten design gdzieś tam był z boku, tak wykluwał się. A teraz jest no, na pierwszym miejscu, żeby coś sprzedać, musi być nie tylko funkcjonalne, ergonomiczne, bezpieczne, wygodne, ale ładne, bo kupujemy oczami.
Oczami, oczami, jak wszystko. Czy y, ta łódź y, pływała, będzie pływała?
Ta jednostka jest jeszcze przed pierwszymi pływaniami, z tym, że to jest już kolejny egzemplarz jakby, czyli pierwsze egzemplarze przechodzą testy na, wod- na wodzie, wszystko trzeba tam posprawdzać do końca, scertyfikować łódkę. Yy, Tutaj jest, już wszystko jest w zasadzie, ta droga certyfikacji jest zakończona, także to jest produkt gotowy do sprzedaży, ale ten konkretny model jeszcze nie był na wodzie. Tutaj jeszcze dodam, żeby nie, to jakby nie, nie umknęło gdzieś, że nie sam tworzyłem tą łódkę, ale też z kolegą, współprojektantem, razem projektowaliśmy, z Krzysztofem Smagą z Torunia. Notabene ja z Torunia też się wywodzę, ale dziesięć lat temu przesadziłem się na w rejon Polski północno-wschodniej, dokładnie w tej chwili w Gołdapi mieszkam, stosunkowo blisko.
Piękne miejsce. Bardzo się cieszymy, że tacy ludzie są coraz bliżej naszego regionu. Bardzo miło było nam pana spotkać i porozmawiać i jeszcze milej zobaczyć taki, taki piękny jacht. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Doktor Paweł Dudko, adiunkt na Wydziale Architektury Politechniki Białostockiej, opowie nam o wystawie, bo to jest chyba jedyna wystawa w tej aranżacji East Design Days, która jest związana z naszym regionem i z naszą uczelnią białostocką, bo opowiada i pokazuje prace, które powstały w jaki sposób.
Prace powstały w trakcie warsztatów studenckich, które prowadzimy wspólnie z Vilnius College of Technologies and Design na Litwie. I to, to są nasi przyjaciele, już od lat współpracujemy wielokrotnie i po raz drugi zdecydowaliśmy się na taką wspólną realizację i prezentację na East Design Days w Białymstoku.
I pokazujecie meble trochę z odzysku, z recyklingu. To jest drugie życie przedmiotów.
E, tak, to jest drugie życie przedmiotów. E, szukaliśmy tych części. E, one były pozyskane z własnych jakichś tam składzików, lamusów domowych. Były zbierane po śmietnikach niektóre. Niektóre były, dostaliśmy gdzieś przy okazji jakichś porządków w biurach i staraliśmy się je wykorzystać w taki sposób, żeby łączyć te przedmioty niekonwencjonalnie, czyli klejem, wkrętami, ale właśnie przy użyciu plastiku z butelek P E T.
Po prostu taka, taki przekaz od was, nie wyrzucajmy rzeczy, bo można z nich złożyć naprawdę świetne mebelki, które stworzą styl we wnętrzu.
Na pewno tak. To znaczy Zawsze z takimi warsztatami studenckimi jest coś takiego, że przygotowując się mamy w głowie jakąś wizję, o czym myślimy, ale myślę, że tym razem niektóre efekty na pewno nas zaskoczyły, że coś takiego jest możliwe, tak to można w jednocześnie prosty, ale i efektowny sposób zrealizować.
Bardzo dziękuję, nam się bardzo te projekty podobają.
Dziękuję uprzejmie.
Naszym gościem jest absolutnie niezwykła postać, Tadeusz Jelec, wieloletni, wieloletni projektant marki Jaguar. Kiedy myślimy Jaguar, to myślimy, że już wyższej półki w projektowaniu aut nie ma.
No, wie pani, być może by się znalazła, ale ja uważam, że to dla mnie absolutnie to było e, top, prawda? To było marzenie mojego życia i które się ziściło, spełniło. A y, no, w tym roku rozstałem się z firmą, bo w końcu po trzydziestu latach przyszedł czas na to, żeby podzielić się z tymi e, wiadomościami, ze swoimi umiejętnościami z kim innym, czyli z młodzieżą.
To bardzo ważne, my się bardzo cieszymy, bo też do młodych staramy się mówić. Ja chciałam zapytać takie naprawdę w żołnierskich słowach, żeby zaprojektować nowy model auta. Jak długo trwa ten proces? Ile ludzi jest w to zaangażowanych?
Proszę panią, mnóstwo ludzi jest. Ja dzisiaj będę mówił o tym e, właśnie o pracy zespołowej, bo to jest e, bardzo istotne w, w projektowaniu. E, około pięciu, cztery i pół roku zajmuje zaprojektowanie auta. Także to jest szalenie skomplikowany proces. Mnóstwo ludzi w tym uczestniczy. To jest bardzo interdyscyplinarna dziedzina projektowania. Właśnie przed chwilą miałem okazję porozmawiać z takim gościem z Danii, który zajmuje się projektowaniem mebli. I on właśnie poruszył ten, ten temat tej interdyscyplinarności, jeżeli chodzi o projektowanie samochodów.
My się bardzo cieszymy z tego wątku, dlatego że bardzo często nasi goście, których mamy szansę słyszeć, mówią o tym, że świat jest interdyscyplinarny i żeby być wizjonerem i stworzyć coś fantastycznego, to trzeba mieć otwartą głowę we wszystkich kierunkach.
Y, oczywiście, to jest jak najbardziej, to jest y, projektant samochodowy powinien się znać w zasadzie tak, tak naprawdę to na wszystkim, nawet i na, po części na psychologii, żeby dotrzeć do y, takiego klienta, a nie innego. Także y, tu mnóstwo, widzę mnóstwo mebli, y, mnóstwo tkanin. Y, to jest, to są też dziedziny, z którymi musimy być y, zaznajomieni. Oczywiście nie specjalizujemy się w tym, mamy koleżanki i kolegów, którzy pomagają nam w tym, ale generalną, generalne wiadomości na ten temat powinniśmy posiadać.
To jeszcze tylko tak na koniec, ta pierwsza, kiedy widzimy takie piękne, pędzące auto, które budzi fantastyczne emocje, to pierwsza myśl zaczyna się w czyjejś głowie, w głowie jednego człowieka, od jakiegoś szkicu na kartce, czy już to jest troszeczkę passé?
O nie, to nie jest passé, proszę pani.
To jest jak najbardziej, jak najbardziej, jeżeli chodzi o szkice. Ja mam ze sobą taki szkicownik też, nie pokażę niestety pani, co tam mam, ale
Bo to są przyszłe <clears throat> projekty.
to są jakieś tam moje przemyślenia, z którymi na razie nie chcę się dzielić, ale każdy z projektantów właśnie chodzi z takim notatnikiem i sobie gryzmoli coś tam. To się właśnie zaczyna od szkiców, później to się poddaje, poddaje dalszej obróbce, powiedzmy elektronicznej, nieelektronicznej. Na ten temat będę dzisiaj mówił na tym wykładzie, bardzo króciutkim, nie da się wszystkiego powiedzieć, ale rzeczywiście wszystko zaczyna się od szkicu.
A bardzo dziękuję za to, że znalazł Pan czas, żeby się z nami spotkać. Do zobaczenia.
Ja, ja również dziękuję i życzę powodzenia wszystkim tym, którzy uczestniczą w tych warsztatach, w ogóle w East Design Days. Muszę pani powiedzieć, że fantastyczna, fantastyczna wystawa. Ja już tu jestem drugi raz. No i polecam, ktokolwiek będzie tutaj w Białymstoku, jak najbardziej, żeby zobaczył to.
Bardzo miło nam to słyszeć. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.